Witaj, Asiu. Dziś są twoje 17. urodziny. Myślę, że o tym wiesz, bo w sumie jesteś już stara i czas się o to zacząć martwić. To ten czas, kiedy siódemka jest z tyłu, a nie z przodu, więc wiesz, czas z tego korzystać. Dlatego też wszyscy twoi znajomi, przynajmniej wszyscy, którzy wysłali filmiki, chcieliby ci dzisiaj złożyć życzenia. Nie w taki tradycyjny sposób, ale właśnie przez ten filmik. Ale najpierw coś od twojego ulubionego, najbardziej epickiego i najczadowszego artysty ever, czyli od Justina Biebera.
This one's for you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh.
Cebula, cebula, czosnek, czosnek, zbudowali sobie mostek, a w tym mostku była dziura i wypadła tam cebula. A tak poważnie, kochana Asiu, z okazji Twoich 17 urodzin chciałabym Ci życzyć wspaniałych przyjaciół, mniej awantur z Darią, głośnych koncertów, powodzenia w szkole i przede wszystkim wiary we własne możliwości.
Ślę życzenia, ślę życzenia, ślę życzenia, bo ja tobie ślę życzenia, ślę życzenia, ślę życzenia, bo ja tobie ślę życzenia, ślę życzenia, hej. Wszystkiego najlepszego dla ciebie. I doceń to, kurwa. Byłam na zakupach, mam śmieszną czapkę. Byłam u fryzjera, mam śmieszne włosy. Nawet kamerzystę mam. Tam stoi. Pewnie mu ręka drga. Ha, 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 ha. No. I nawet kaczki są. Nawet kupiłam kaczki, które są statystami. Tak tam będą. To fajnie. Tak fuck, fuck, fuck.
O, wszystkiego najlepszego!
Spełnienia marzeń!
Wspaniałych przyjaciół!
Sukcesu w szkole!
Życzy Dobi i reszta! Wszystkiego najlepszego! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Cebula! Happy birthday to you!
Życzymy ci do końca wszystkiego naj, naj, jeszcze raz Cebula.
No, dużo zdrowia, zdrowia, jeszcze raz pieniędzy, tak, i Cebula. No to my
życzymy ci dużo zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy.
Droga Asiu, z okazji Twoich 17 urodzin życzę Ci przede wszystkim jak najwięcej mięsa, jeszcze więcej mięsa i żebyś jadła jak najwięcej mięsa. Wszystkiego najlepszego.
Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze, zdrowia, wspaniałych przyjaciół, samych sukcesów i spełnienia najskrytszych marzeń.
Hej Asia, jakbyś zapomniała, to dzisiaj są twoje urodziny. Z tej okazji chciałbym ci życzyć przede wszystkim zdrowia, bo ono jest cholernie ważne. Planów, jakie tylko sobie wymarzysz, koncertów z mega ekipą, hajsu, abyś ukończyła wszystkie swoje kursy, jakie tam będziesz tylko chciała. Więcej radości, mniej smutków na pewno. Aby śniegu spadło tyle, abyśmy mogli razem bałwana ulepić. Powodzenia w harcerstwie, samych sukcesów i wszystkiego najlepszego. 100 lat jubilatko.
Z okazji urodzin chciałabym Ci życzyć dużo zdrowia, szczęścia, jak najwięcej powodów do radości, do uśmiechu, samych dobrych ocen, wielu sukcesów w nauce, w życiu prywatnym, jakiegoś fajnego chłopaka, no i głównie, żeby spełniły się wszystkie Twoje marzenia. Wszystkiego najlepszego.
Cześć Cebula. Po pierwsze, nie wiem, czy się domyślasz, ale może wiesz, że dzisiaj masz urodziny. A więc z tego wszystkiego życzę Ci zdrówka, szczęścia, pomyślności, pociechy z rodziny, uśmiechu na co dzień, sukcesów, pieniążków, zdrówka, czego sobie wymyślisz. Wiem, że będziesz filmikami zaskoczona, więc żeby w tym dniu popłynęły do Ciebie same życzenia z serducha. Jest świetnie, ja biorę w tym udział, buziaki Ci ślę i pamiętaj, Tysia jest tylko jedna. Buziaki dla siebie i żebyś w twoje urodziny nikt nie dał Ci przykrości. Buziaczki.
Cebula, z okazji Twoich 17 urodzin chciałbym Ci życzyć zdrowia, szczęścia, dużo prezentów, sukcesów w harcerstwie, no i jeszcze raz 100 lat.
Cebula, w dniu Twoich urodzin życzę Ci wszystkiego dobrego, najlepszego, żeby razem z rybą, która to wszystko dla Ciebie zorganizowała, smażyły się jak najdłużej na patelni zwanej życiem oraz tego, żeby matematyka stała Ci się bliższym przedmiotem niż ostatnio. Kapryśna przyjaciółka, ale na pewno dasz radę, wierzę w Ciebie, żebyś w harcerstwie zaszła tak daleko, jak tylko chcesz, nawet krok dalej, i żeby wszystko, czego pragniesz, się spełniło. Bo ważne jest spełnienie marzeń. Także 100 lat i wszystkiego najlepszego.
Hej, cebula!
Życzymy ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności I spełnienia marzeń.
Miłości. Kochamy cię.
I życzymy ci jeszcze tutaj, tak,
Tego, tak, tego.
I tego. I jeszcze tego.
I tego. I tego, co jest już puste, <laughs> ale tego.
Tak.
Tak, jeszcze byś coś znalazła. Ale
I chciałybyśmy, żebyś wiedziała, że cię kochamy i żebyś się nie zmieniała i wszystkiego co najlepsze.
Stop.
Cebulaczku, z okazji Twoich urodzin chciałbym życzyć Ci wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, więcej szalonych faz, więcej kociołka Panoramiksa, więcej lewitacji, w ogóle to klucze latają ptakiem i w ogóle wszystkiego najlepszego.
Hej! <laughs> Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, spełnienia <laughs> marzeń.
Cebula! Życzę Ci wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, dobrych ocen, super przyjaciół, fajnego chłopaka, mnóstwa koncertów, abyś rozwijała się na ścieżce harcerskiej, żebyś dążyła do wyznaczonego celu i nigdy się nie poddawała. I żebyś zawsze, ale to zawsze znała odpowiedź. I 100 lat!
Słuchaj, skoro już wszyscy złożyli ci życzenia, tylko nie ja, to teraz chciałabym ci je złożyć. Życzę ci, abyś spełniła się we wszystkim, co robisz. I w wolontariacie w Agrafce, i w gromadzie zuchowej jako przyboczna, i w drużynie jako kwatermistrzyni, i żebyś w ogóle nadal była taka super bardzo epicka, jak jesteś. I żebyś w ogóle robiła to wszystko. I w szkole. Życzę, że wyszła dzisiaj z zagrożenia z matematyki. I w ogóle, żebyś na koniec roku nie miała żadnego zagrożenia i nie musiała nic robić, żebyś miała same piątki i szóstki w szkole. Chociaż wiemy, że to niemożliwe, ale chociaż żebyś miała te tróje. Życzę Ci tego, abyś nadal została tak bardzo fajna i tak bardzo super, jaka jesteś. I życzę Ci tego, abyś znalazła w ogóle super, mega wiele przyjaciół, takich jak ja, czy jak inni Twoi przyjaciele. I generalnie życzę Ci tego, abyś została taką samą cebulą, jak jesteś, bo w sumie jesteś bardzo fajną cebulą. I wszyscy Cię lubimy i dlatego nagraliśmy Ci te filmiki, więc jeszcze raz od wszystkich i ode mnie, i od każdego z osobna, i od wszystkich razem chciałam Ci życzyć 100 lat i wszystkiego najlepszego. I wszystkiego, spełnienia wszystkich Twoich marzeń i tego, co sobie zapragniesz. 100 lat, Asiu.
No to ten. No to w takim razie życzę Ci wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i innych takich tam. I zdmuchnij świeczkę teraz. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Za słabo. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.